Cześć, ja jestem Kuba. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Gicie, czyli o narzędziu do kontroli wersji, które jest używane w szeroko pojętym świecie IT praktycznie na każdym kroku, jeżeli chodzi o produkcję oprogramowania. Więc jeżeli chcecie pracować jako programista, jako tester albo jako człowiek, który zajmuje się automatyzacją procesów wytwarzania oprogramowania, to z takim Gitem na pewno się spotkacie. Jeszcze tak słowem wstępu, dzisiaj będzie film o części teoretycznej Gita, więc dzisiaj nie będę pokazywał żadnych praktycznych zastosowań. A w następnym odcinku zajmiemy się częścią praktyczną, czyli jak sobie takiego Gita faktycznie używać w połączeniu z jakimś IDE albo z konsoli. Także przechodząc do czystej teorii, skąd się wziął Git? Dawno, dawno temu stworzył go taki gość, który stworzył również Linuxa. Podobno całego Gita napisał w jeden wieczór, a potrzebny mu był Git do tego, żeby razem ze swoimi kolegami współpracować nad tworzeniem projektu, jakim był Linux. No i teraz z czym się taki Git ma? Jak sobie normalnie tworzycie projekt programistyczny, jakąś aplikację czy jakieś rozwiązanie, jakieś oprogramowanie, no to na pewno macie jakieś pliki, z których korzystacie, czyli tak zwany kod źródłowy. I takie pliki trzymacie sobie w jakimś katalogu. One tworzą jakąś logiczną strukturę, macie swój katalog ze swoim projektem i to się tak ładnie z angielska nazywa workspace. Taki workspace to jest podstawa dla repozytorium gitowego. Samo słówko git nie znaczy nic, to jest po prostu taka nazwa robocza, ktoś sobie tak to nazwał, ale to jest jednocześnie nazwa narzędzia. Więc jeżeli w konsoli sobie wpiszecie git, no to nazwą narzędzia się po prostu wywołuje komendy gitowe. No i te komendy gitowe zawsze się zaczynają po prostu od git. Wracając do tego, czym jest workspace. Mamy nasz workspace, mamy nasz projekt programistyczny. I teraz po co nam jest w ogóle kontrola wersji? Po co nam jest ten git i po co nam są jakieś zdalne repozytoria i tak dalej? Jak mógłbym koledze dać po prostu ten kod, on by coś dopisał i mi go oddał. O tym opowiem trochę później, jak dojdziemy do czegoś, co się nazywa branching, czyli tworzenie gałęzi, na których jakieś tam zmiany kodu źródłowego się pojawiają. Na razie chciałbym, żebyście posłuchali trochę o dodawaniu plików, o tym, jak to wygląda lokalnie, czym jest zdalne repozytorium i tak dalej, i tak dalej. O pracy na branchach będziemy mówić za chwilę. Ok, więc mamy nasz workspace i teraz chcielibyśmy sobie jakieś pliki pododawać do tego naszego repozytorium, czyli no może nie wszystkie tutaj, akurat 4 pliki chcę wyrzucić do repozytorium, nie wszystkimi czterema chcę się podzielić z kimś, bo powiedzmy ten plik 4 to jest jakiś mój plik roboczy, napisałem sobie skrypt, żeby coś tam mi z tym kodem robił, albo to jest jakieś zdjęcie, albo może taki diagram jak ten, który tutaj pokazuję.
Więc jeżeli chcemy dodać pliki, używamy polecenia git add. Z angielskiego add to jest po prostu dodaj, ale to jeszcze nie wszystko. Jak sobie pododajemy takie pliki, to one się pojawiają na takiej fazie repozytorium, która się nazywa staging, czyli te pliki są przygotowane do bycia zwersjonowanymi, ale jeszcze wersjonowane nie są. Jak już takie pliki pododajecie, no to one są tutaj w tym staging. Oczywiście one nadal są w tej fazie workspace, czyli w tej części, z nimi się nic fizycznie nie dzieje, one nadal są na waszym dysku. Jeżeli byście chcieli taki plik zastage'owany usunąć z tej fazy staging, no to używacie git reset i on po prostu się usuwa z tego etapu staging. No i dalej, jak już jesteśmy pewni, że jakieś tam pliki żeśmy pozmieniali, nanieśli zmiany na jakieś pliki, to używamy polecenia git commit. Podajemy treść tego git commita, czyli jakiś taki tytuł dla konkretnej wersji tych plików. No i wtedy ta wersja zapisuje się w repozytorium. Znowu, z tymi plikami fizycznie nic się nie dzieje. One nadal są na dysku. Gdzieś tam w takich strukturach tego repozytorium gitowego tworzy się wpis o tym, że te pliki w jakiejś tam wersji wyglądają tak i tak. Teraz, jeżeli pozmieniacie te pliki w jakiś sposób, dopiszecie kilka linijek kodu, usuniecie kilka linijek kodu, zaimplementujecie jakieś nowe metody, znowu git add, git commit i pojawia się nowa wersja. No i teraz z wersjami jest o tyle fajnie, że możemy sobie między nimi skakać. Czyli jeżeli ktoś chce używać plików w danej wersji, to po prostu się do nich checkoutuje, czyli zmienia sobie wersję tych plików i tak dalej, i tak dalej. Za chwilę przejdziemy do tego, jak te commity są układane w repozytorium i albo może od razu to pokażę. Czyli mamy jakiś kod źródłowy i robimy sobie na nim git commit, no to pojawia się commit. Robimy kolejny commit, commit numer 2, no to pojawia się na górze tego commita. No i im nowsze commity, tym będą wyżej w takim drzewie commitów. No jak teraz już skończymy pracę na jakimś etapie, czyli zrobimy sobie ileś tam tych commitów i stwierdzamy, że ok, to jest gotowe, żeby coś z tym dalej ktoś mógł inny robić, albo chcemy sobie zrobić kopię zapasową tego, co żeśmy zrobili, to używamy polecenia git push, żeby wypchnąć to do tak zwanego repozytorium zdalnego, czyli to git push w zasadzie nie robi nic specjalnego, to jest po prostu sposób synchronizacji tego repozytorium lokalnego, które mamy u siebie na komputerze, z jakimś repozytorium, które jest gdzieś na serwerze, czy to w chmurze, czy to po prostu gdzieś w bezpiecznym miejscu, gdzie te pliki wiemy, że na pewno nie zginą, nikt ich nie ukradnie i tak dalej, i tak dalej.
Jeżeli ktoś inny wepchnął taki plik do repozytorium zdalnego i chcemy sobie je pobrać, na przykład nasz kolega, który sobie pracował, wrzucił coś do tego repozytorium zdalnego i chcemy pobrać jego kod, git pull i to repozytorium zdalne synchronizuje się z tym, co mamy lokalnie, czyli jakiekolwiek zmiany, które są tutaj, jakiekolwiek commity, jeżeli na przykład lokalnie miałbym tylko te trzy commity, a w repozytorium zdalnym byłyby wszystkie 6, no to te 6 commitów pojawia się u mnie i mam wszystkie wersje. To tyle pokrótce, jeżeli chodzi o polecenia, o relacje między lokalnym repozytorium a repozytorium zdalnym. Na razie to się może wydawać czarna magia. Jeżeli przejdziemy do części teoretycznej, wróć, do części praktycznej, to na pewno się to trochę rozjaśni. Na razie w praktyce myślę, że wystarczy wiedzieć o tym, że są jakieś tam trzy fazy, trzy grupy, na które możemy podzielić pliki, które się pojawiają w naszym projekcie, takie, które są po prostu w projekcie, ale nie są objęte nadzorem, nie są wersjonowane, czyli to jest ten workspace. Pliki, które żeśmy zastage'owali, czyli są przygotowane do bycia zakomitowanymi, no i pliki, które już są zakomitowane. Przy czym ten plik 1 to nadal jest cały czas ten sam plik, on się tutaj nie zmienia jakoś. Ok, to wstęp mamy za sobą. Teraz coś, co często ludzi trochę przeraża, czyli branche. Branch po polsku to jest gałąź. No i teraz, jak sobie pracujemy nad takim naszym projektem programistycznym i robimy te commity, no to tak jak już wcześniej wspomniałem, commity się nakładają na górę zawsze. Więc jak ktoś zrobi nowy commit, to on się dodaje tak jakby na wierzch. Czyli budujemy sobie taką strukturę trochę jak odwrócona piramida, można by powiedzieć, bo pewnie im dalej w projekcie tym branchy będzie więcej. No ale generalnie chodzi o to, że najstarszy commit jest na samym dole, najnowsze commity są na samej górze. No i teraz jak chcemy się odnieść do starszego, no to możemy sobie pozbyć się na przykład tych dwóch. No i mamy tylko cztery commity, tak? Czyli zawsze nowa wersja wchodzi na wierzch. Podstawą każdego repozytorium gitowego jest tak zwany master branch. Jakiś czas temu pojawił się trend, żeby ten branch nie nazywać master, tylko żeby go nazywać main. Nie będę mówił tutaj o powodach, czemu niektórzy stwierdzili, że nazwa master jest niefortunna, po prostu tak ktoś wymyślił. Nadal w branży używana jest nazwa master, ona nie zginęła, ten main się nie przyjął. Ok, czyli mamy naszego mastera, który jest podstawą naszego repozytorium i to w masterze jest tak jakby główna część naszego kodu, to co na pewno działa, to co na pewno się kompiluje, to co ktoś może sobie pobrać, uruchomić, czyli taka ta wersja właściwa. No ale teraz jak coś robimy, zwłaszcza w grupie, to dobrze by było móc to gdzieś dodać na jakiejś takiej bocznej gałęzi, żeby ktoś z zewnątrz, jak sobie patrzy na ten projekt, to nie ogląda takiej nieskończonej pracy, tylko ogląda tego mastera, który jest w jakiejś tam fazie rozwoju oprogramowania, ale ma działającą wersję tego oprogramowania. Może jest niekompletna, jeżeli chodzi o funkcjonalności, czyli na przykład jak mamy aplikację okienkową, tak jak tutaj mam to narzędzie do rysowania, to może na przykład nie ma wszystkich tych kontrolek tutaj, ale w jakiejś wersji już działa. I teraz, jeżeli chcemy sobie coś doimplementować, to tworzymy tak zwanego brancha, czyli nową gałąź. Ta gałąź jest tworzona z kodu, który już istnieje, więc z tych dwóch commitów, jeżeli mamy repozytorium, w którym są dwa commity i mamy master branch, no to z niego sobie tworzymy nową gałąź i do tej nowej gałęzi możemy dorzucać swoje commity. Przy czym one są dodawane do nowej gałęzi, ale nie są od razu dodawane do mastera. O tym, jak je dodać do mastera, opowiem za chwilę. No i teraz wyobraźmy sobie, że pracujemy we dwójkę nad jakimś projektem. Ktoś go wcześniej zaczął, czyli na przykład ja sobie zacząłem, tak, zrobiłem sobie program, w którym się wyświetla tylko okienko i teraz chciałbym sobie do tego okienka coś doimplementować. Na przykład ja sobie będę pracował tutaj nad tym, żeby te zakładki były na dole, a ktoś będzie sobie pracował nad tym, żeby tutaj był panel z boku i żeby były tam jakieś kształty. Albo razem sobie pracujemy nad wykończeniem domu. Mamy już dom, mamy jakieś tam ściany i podział na pomieszczenia, podział na jakieś pokoje. No i teraz trzeba pomalować ściany na przykład w tym domu, albo urządzić jakieś pokoje. No i dzielimy się tak pracą, że ja sobie urządzam salon, a moja żona urządza sypialnię. Czyli razem mamy tą część wspólną, każdy z nas ma tą część wspólną, bo jesteśmy w jednym domu. No i teraz ja sobie coś robię w salonie, tak, ale to, co robię w salonie, nie wpływa to na to, jak wygląda sypialnia, którą urządza na przykład moja żona, bo to są dwa odrębne pokoje. Koniec końców chcemy, żeby to był nasz dom wspólny, czyli żeby wszystkie te zmiany weszły do tego mastera, czyli cokolwiek tutaj zaaplikuję, no to później chcę zmerdżować, połączyć, żeby to było tym naszym wspólnym domem, tym naszym wspólnym projektem, naszym programem. No i teraz się pojawia coś, czego się często programiści boją, albo w ogóle ludzie, którzy używają Gita, się boją, czyli merge'owanie, czyli łączenie tych funkcjonalności z branchy do master brancha. Tutaj często się pojawia słowo, które się nazywa konflikt. No i ludzie się generalnie boją tych konfliktów, jak to rozwiązać, ktoś tutaj naimplementował jakiś kod, teraz nie można tego pomerdżować, o matko bosko. Nie ma się czym martwić.
Jest kilka strategii merge'owania, jedne bardziej sympatyczne niż inne. Generalnie zasada jest taka, że jeżeli pracujecie nad wspólną częścią programu, to najlepiej, jakbyście pracowali w trochę dwóch innych miejscach. Czyli jak pracujecie nad jednym domem we dwójkę, to nie pracujecie oboje najpierw w salonie, a potem później w sypialni, tylko najlepiej niech każdy weźmie sobie swoją małą działkę i nad nią pracuje. Wtedy na pewno nie będzie problemów z merge'owaniem tego, z łączeniem tych funkcjonalności, bo po prostu każdy robił kawałek tego oprogramowania w trochę innym miejscu. Można je połączyć, bo to są niezależne od siebie części. Jeżeli zdarzy się, że musicie pracować nad tym jednym pokojem, czyli na przykład nad jednym konkretnym okienkiem, to może warto się zastanowić, czy nie pracować po prostu razem, nie zrobić tak zwanego pair programming. Wtedy znowu na pewno nie będziecie mieli konfliktów, na pewno nie będzie duplikacji pracy, na pewno sobie gdzieś tam pomożecie, pomimo tego, że ten pair programming wydaje się głupi, bo dwie osoby siedzą przy jednym komputerze i piszą razem, a klawiatura jest jedna, no wcale on taki głupi nie jest, bo przynajmniej zapobiega konfliktom przy merge'owaniu i co dwie pary oczu to nie jedna, więc po prostu nad jednym kawałkiem kodu, jak się pracuje, to najlepiej nie robić tego na dwóch branchach, bo będzie problem. Konflikty da się rozwiązywać, ale najlepiej ich po prostu nie generować. Ok, wracamy do merge'owania. Załóżmy, że konfliktów nie ma, no ale teraz jest kilka strategii merge'owania. Jest tak zwane po prostu git merge, czyli mamy dwa branche, które chcemy ze sobą, w zasadzie nie ze sobą, tylko chcemy zmerge'ować do mastera, czyli chcemy nanieść zmiany, które się pojawiły na tych branchach do tego master brancha, do tego brancha głównego, po to, żeby uzupełnić jakieś funkcjonalności tego programu. Czyli znowu na przykładzie tego narzędzia, które ja mam tutaj do rysowania, miałem po prostu okienko, kolega zaimplementował ten panel tutaj po lewej, koleżanka zaimplementowała ten panel tutaj na dole i chcieliby to połączyć, tak? Te panele są ze sobą jakoś tam niezwiązane specjalnie mocno, one są związane bardziej z tym okienkiem. No i teraz dodają je do tego master brancha, żeby powstał kompletny program. Czyli po prostu robią tak zwany pull request, czyli prośbę o to, żeby ten kod wszedł do mastera. O pull requestach opowiem w tej praktycznej części. O pull requestach opowiem w tej praktycznej części filmu o Gicie, bo w teorii samo narzędzie Git nie ma konceptu pull requestów. Ten koncept pull requestów pojawia się dopiero, jak mamy serwer Gita i trudno o tym po prostu w teorii opowiadać. Czyli mamy pull request i teraz ten pull request możemy zmerge'ować do mastera, czyli włączyć te commity z różnych branchy, czy z różnego brancha do mastera na kilka różnych sposobów.
Taki pierwszy sposób to jest po prostu merge, tak zwany zwykły merge, bez żadnych specjalnych właściwości. I teraz, robiąc takiego zwykłego merge'a, niezależnie od tego, który branch chcemy zmerge'ować jako pierwszy, to te commity w masterze pojawią się w takiej kolejności. Czyli w zasadzie w kolejności ich tworzenia. Commit C w czasie, czyli powstał sobie na przykład o godzinie 12, commit D o godzinie 13, E o 17, a commit F to w ogóle o 20, bo ktoś sobie pracował wieczorem. Na drugi dzień robią merge'a do mastera, no i te commity w masterze pojawią się w takiej kolejności. I teraz, gdzie tutaj <laughs> mogą być konflikty potencjalne? Commit C konfliktów z masterem na pewno nie będzie miał. Commit D może mieć już konflikty, bo w C było coś zmienione względem tego, co było tutaj. Ok? To jest pierwsze miejsce, gdzie może powstać konflikt, jeżeli ten branch, ten salon jest merge'owany jako drugi do mastera. Jeżeli branch o nazwie sypialnia jest merge'owany jako drugi do mastera, czyli były commity A, B, D, E i teraz tego domerge'owujemy, no to znowu commit C na pewno nie wygeneruje żadnego konfliktu, ale commit F już może wygenerować konflikty, bo nie wiemy, czy commit D albo E nie zmienia czegoś, od czego zależał commit F. Ok? Koniec końców commity, jeżeli nie ma konfliktów, pojawią się w masterze w takiej kolejności. To jest pierwsze podejście. Drugie podejście, tak zwany rebase. I tutaj przy rebase'owaniu istotna jest kolejność merge'owania do mastera, czy w ogóle merge'owania branch. Załóżmy, że branch salon jest pierwszym branchem, który merge'ujemy do mastera metodą rebase. No to co się stanie? Mamy git rebase merge. Przy czym znowu ta operacja jest robiona przez serwer Gita, nie samego Gita. W samym Gicie jest operacja git rebase, która jest tak jakby niezależna. I co Wam git rebase zrobi? O tym opowiem w następnym filmie, czyli w tej części praktycznej. Na razie robimy rebase merge'a do mastera. No i w zasadzie rebase merge nie robi w tym przypadku nic specjalnego. Po prostu dorzuca te dwa commity do mastera na wierzch tego, co było, czyli łączy te dwa branche. Ale jeżeli już mamy ten salon zmerge'owany, czyli nasz master wygląda tak, i teraz chcielibyśmy zrobić rebase merge'a sypialni, no to te commity już się nie pojawią w takiej kolejności, jak były tworzone, czyli ten C nie wejdzie tutaj pomiędzy B a D, tylko te commity muszą wejść na wierzch tego, co jest w masterze. Czyli w dużym skrócie rebase zadziała tak, że najpierw do tego brancha dociągnie wszystko to, co jest w masterze, czyli te cztery commity, i dopiero na wierzch tych commitów, które są w masterze, dołoży te commity specyficzne dla tego brancha.
Dlatego koniec końców ten master będzie wyglądał tak. Teraz, gdzie tu się mogą pojawić konflikty? Konflikty się mogą pojawić przy commicie C i przy commicie F, kiedy one wchodzą do tego mastera, no bo D i E mogły zmieniać coś, od czego zależy commit C, i tak samo mogły zmieniać coś, od czego zależy commit F. Przy czym w idealnym świecie tych konfliktów nie będzie, bo to, co jest na żółto, i to, co jest tutaj na niebiesko, to były jakieś rozłączne części, czyli tutaj robiliśmy jakieś zmiany w salonie, tu są zmiany w sypialni, to są zupełnie dwa odrębne pokoje. I tyle, i konfliktów nie ma. Ostatnim podejściem do merge'owania, czyli do łączenia takich branchy, jest squash. No i squash jest w sumie niezależny od tego, czy jest robiony merge, rebase czy merge, bo to, co robi squash, to łączy wam te wszystkie commity w jeden commit. No i teraz bez różnicy, w zasadzie to nie jest bez różnicy, to jest trochę jak rebase. Bo commit Z pojawia się dopiero w momencie, gdy klikniecie merge na jakimś tam serwerze Bitbucketa, to wtedy wszystkie te commity są łączone w jeden commit z jakimś tam znacznikiem czasu teraz, w momencie kiedy był kliknięty ten merge. No i tyle. I taki commit, który składa się z tych wszystkich zmian z brancha, pojawia się w jakimś innym branchu, w naszym przypadku w masterze. Jeżeli mielibyśmy tutaj jeszcze sypialnię obok i najpierw byśmy zrobili squash merge'a z salonu, później byśmy zrobili z sypialni, to wyglądałoby tak, że po prostu tu sobie wszedł commit z salonu, a na jego wierzch wszedłby drugi commit z sypialni. Czyli podobnie jak w przypadku rebase'a, tak, bo to by był jeden commit, to by był drugi commit, czyli te dwa na dole byłyby pierwszym commitem, te dwa na górze byłyby drugim commitem. To, w jaki sposób będziecie merge'ować swoje branche, zależy tylko i wyłącznie od Was. Ja osobiście stosuję podejście Rebase najczęściej. Dlaczego? Bo pozwala mi zachować całe drzewo, czyli wszystkie commity, które kiedykolwiek zrobiłem. No i teraz załóżmy, że w D robię jakąś tam mikrozmianę, później doimplementowałem coś jeszcze w E. Zawsze mogę się wycheckoutować do D. Jeżeli zrobię squasha, nie mogę czegoś takiego zrobić, mam po prostu jeden zbiorczy commit, który ma wszystkie zmiany. Squash jest o tyle dobry, że jak ktoś robi bardzo dużo commitów, na przykład 100 commitów na jedną zmianę, które nie ma sensu tam między nimi przechodzić, czyli D w ogóle nie działa, dopiero w E jest jakaś działająca wersja, no to uruchamianie nie ma najmniejszego sensu. Wtedy squash to jest dobre wyjście. Jeżeli zawsze robimy takie zmiany, gdzie każdy kawałek da się odpalić, to rebase jest fajną opcją. Jeżeli chodzi o merge'a, w zasadzie ja nie widzę jakichś zalet tego, poza tym, że możemy zobaczyć, w którym momencie kolega nam coś zepsuł, ale tak naprawdę to Rebase moim zdaniem jest sensowniejszym podejściem, bo mamy separację zmian jednej osoby czy jednego brancha od zmian naniesionych na drugi branch w taki sposób, że zawsze mamy takie kompletne zmiany jedna po drugiej. To tyle, jeżeli chodzi o część teoretyczną Gita. Po co używać systemu kontroli wersji Git? Po to, żeby współpracować z kolegami i koleżankami nad tworzeniem oprogramowania. Kilka podstawowych komend: git add, git reset do dodawania i usuwania z tej fazy staging. Git commit, jak już mamy przygotowaną jakąś wersję tutaj zastage'owaną i chcemy ją zapisać. Git push, żeby to wypchnąć do zdalnego repozytorium. Pull, żeby pobrać. Merge'owanie. Zwykły merge, czyli commity pojawiają się w master branchu w kolejności chronologicznej. Rebase w kolejności takiej, jak były merge'owane branche, czyli najpierw mamy tutaj mastera, to co było, później mamy zmiany z salonu, wszystkie zmiany z salonu, później mamy wszystkie zmiany z sypialni na górę. Czyli nie w takiej kolejności, jak commity były tworzone, tylko w takiej kolejności, jak branche były merge'owane. I squash, jak mamy dużo commitów, chcemy je zbić w jeden duży commit i mieć po prostu taką wielką paczkę. Binarne podejście, gdzie nie ma nic pomiędzy, jest albo cała funkcjonalność zaimplementowana, albo jej po prostu kompletnie nie ma. No i to tyle. Trochę teoretycznego wstępu. Na pewno Gita będziecie potrzebowali, jeżeli chcecie pracować w kilka osób nad jakimś projektem. Da się te projekty pakować do jakichś archiwów, wysyłać mailem na pendrive'ie. Tylko gwarantuję Wam, że przy odpowiedniej skali takiego projektu takie podejście będzie po prostu mocno niepraktyczne. Bo ja dzisiaj dałem koledze jakąś tam paczkę, on później swój kod spakował, ale skopiował nie tą paczkę na pendrive'a i oddał mi dokładnie to samo, co ja dałem jemu. I to może generować problemy, a tak to tutaj z Gitem po prostu mamy jakieś branche. Ok, zrobiłem merge'a, ściągnij sobie zmiany z mastera i tyle. I masz na pewno mój kod, tak? I dodawaj sobie swoje zmiany na wierzch. Są jeszcze inne systemy kontroli wersji, takie, które powstały trochę wcześniej. Jest coś, co się nazywa Subversion. Osobiście nigdy się w pracy takiej zawodowej z Subversion nie spotkałem. Chociaż nie, spotkałem się, ale tylko w formie do odczytu, <laughs> więc Subversion nie używałem do nanoszenia zmian, raczej żeby jakiś kod skądś pobrać.
Więc o Subversion mówił nie będę. Z jakiegoś powodu wyszło z użycia, nie będę tego roztrząsał. Git jest po prostu potrzebny. Czemu w ogóle powstało repozytorium zdalne? No bo wyobraźcie sobie, że trzymacie cały projekt na swoim komputerze, odchodzicie z pracy i zabieracie komputer, firma zostaje z niczym. Mając to repozytorium zdalne, które gdzieś tam jest utrzymywane przez firmę, czy w ogóle to jest jakiś serwer zewnętrzny, no to ten kod zostaje, tak? W razie by się dysk spalił, w razie by, nie wiem, piorun trzasnął w komputer, no to nadal te wszystkie zmiany są w tym repozytorium zdalnym, bezpieczne, gotowe do pobrania, łatwo się współpracuje z innymi programistami. No i to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w filmie o praktycznej części Gita. Cześć!